Siedemdziesięcioletni milioner żeni się z dwudziestotrzyletnią dziewczyną. Trzy miesiące później odkrywa przerażający sekret z przeszłości swojego męża. Zanim zaczniemy historię, jeśli lubisz nasz kanał, zasubskrybuj go, aby pomóc nam osiągnąć tysiąc subskrybentów. A teraz zapraszamy do historii z niespodziewanym zakończeniem. Martyna nigdy nie przypuszczała, że pewnego dnia zostanie żoną mężczyzny takiego jak Stanisław. Miała zaledwie dwadzieścia trzy lata i wciąż szukała swojego miejsca na świecie, podczas gdy on, mając siedemdziesiąt lat, osiągnął już wszystko, o czym można było marzyć. Był odnoszącym sukcesy przedsiębiorcą, właścicielem imponującej posiadłości na obrzeżach Krakowa. Szanowano go i bejnął się go w równym stopniu. A kiedy ogłosił, że żeni się z kobietą prawie pięćdziesiąt lat młodszą, wieść rozeszła się lotem błyskawicy. Ludzie szeptali. Ona chce tylko jego pieniędzy, mówili jedni. On próbuje znów poczuć się młodo, spekulowali inni. Tabloidy rozdmuchały sprawę do rangi skandalu, a dawno niewidziani krewni Stanisława nagle zaczęli się pojawiać, kwestionując jego decyzję. Ale dla Martyny rzeczywistość wyglądała zupełnie inaczej. Kiedy poznała Stanisława, wydawał się czarującym, dobrze wychowanym i niezwykle charyzmatycznym mężczyzną. Tak, różnica wieku była ogromna, ale traktował ją jak królową. Słodkie słowa, luksusowe prezenty wciągnął ją w świat, który wcześniej wydawał się nieosiągalny. Obiecywał bezpieczeństwo, miłość i świetlaną przyszłość. Poznali się na charytatywnej kolacji organizowanej przez wspólnego znajomego. Martyna nie była bogata, wręcz przeciwnie. Pracowała jako asystentka w galerii sztuki i ledwo wiązała koniec z końcem. Ale tamtego wieczoru, dzięki przyjaciółce, miała okazję znaleźć się wśród najpotężniejszych ludzi miasta. To wtedy Stanisław zwrócił na nią uwagę. Wyglądasz na zagubioną, powiedział z półuśmiechem. Martyna zaśmiała się nerwowo. Bo taka właśnie jestem. Spodobała mu się ta odpowiedź. Jeszcze bardziej spodobał mu się jej niewinny błysk w oczach, sposób, w jaki rumieniła się na jego komplementy. Ta delikatność była zupełnym przeciwieństwem wszystkiego, co znał w świecie biznesu. W tamtej chwili postanowił, że będzie jego. W kolejnych dniach do pracy Martyny zaczęły przychodzić kwiaty. Ekskluzywne kolacje, niespodziewane podróże, świat luksusu, o jakim nigdy nie śniła. Początkowo opierała się, ale stopniowo uległa. A potem nadszedł oświadczyny. Diamentowy pierścionek tak ogromny, że wydawał się nierealny. Ślub. Życie jak w bajce. Wieczne bezpieczeństwo. Martyna zawahała się. Ale dlaczego? Kto odrzuciłby tak potężnego i hojnego mężczyznę? Zgodziła się.
W dniu ślubu, idąc wzdłuż nawy w bajecznie udekorowanym kościele, czuła na sobie spojrzenia. Pełne dezaprobaty, zazdrości, wątpliwości. Jest interesowna. On oszalał. Wśród gości był Filip, bratanek Stanisława. Nie bił bro, gdy nowożeńcy wymienili się obrączkami. Po prostu patrzył, jego oczy były lodowato zimne. Później, podczas wesela, podszedł do niej. Nie masz pojęcia, co właśnie zrobiłaś, powiedział cicho, nalewając sobie drinka. Martyna zmarszczyła brwi. Co masz na myśli? Filip uśmiechnął się. Ale to nie był przyjazny uśmiech. Mój wujek ma tajemnice. Takie, których lepiej nigdy nie odkrywać. A potem odszedł, zostawiając Martynę z dławiącym niepokojem w gardle. Zaśmiała się pod nosem. Bzdura. Filip po prostu był zazdrosny. Prawda? Tej nocy, leżąc u boku swojego nowego męża, Martyna próbowała pozbyć się dziwnego wrażenia, że właśnie wpadła w grę, której zasad jeszcze nie rozumie. W pierwszych miesiącach małżeństwo Martyny wydawało się prawdziwą bajką. Mieszkała teraz w olśniewającej rezydencji na obrzeżach Krakowa, otoczona antycznymi meblami i kryształowymi żyrandolami, które wyglądały jak z królewskiego pałacu. Śniadania podawano jej na srebrnych tacach przez służbę, a każdy aspekt jej życia ociekał luksusem i ekskluzywnością. Weekend w Paryżu. Kolacja w Wenecji. Naszyjnik z szafirami bez żadnej okazji. Świat, który kiedyś wydawał się nieosiągalny, teraz należał do niej. I na początku naprawdę wierzyła, że jest szczęśliwa. Stanisław traktował ją jak skarb. Zabierał do najlepszych restauracji, obejmował ją w talii, gdy byli wśród ludzi, mówił o niej jak o najwspanialszej kobiecie na świecie. Ale czasem, gdy łapała go na chwilę zamyślenia, dostrzegała w jego spojrzeniu coś innego. Cień. Tajemnicę, którą ukrywał głęboko przed światem. Starała się to ignorować. W końcu człowiek, który przeżył tyle lat, musiał mieć przeszłość pełną historii. Ale drobne rzeczy zaczęły ją niepokoić. Rezydencja była ogromna i Martyna wciąż nie znała wszystkich jej zakamarków. Ale jedno miejsce przyciągało jej uwagę w szczególny sposób: ciemne, drewniane drzwi na końcu korytarza na drugim piętrze. Kilka razy próbowała je otworzyć, ale zawsze były zamknięte. Co jest w tym pokoju? Zapytała pewnego wieczoru, gdy jedli kolację przy świecach. Stanisław zatrzymał się na moment, jego nóż zawisł nad kawałkiem steku. Magazyn. Pełen starych, niepotrzebnych rzeczy. Martyna uśmiechnęła się, chcąc rozładować napięcie. Więc dlaczego jest zamknięty? Spojrzał jej prosto w oczy.
Bo nie lubię, gdy ktoś grzebie w moich rzeczach. Odpowiedź była krótka, chłodna. Wiedziała, że nie powinna drążyć tematu. Ale tej nocy, gdy leżała obok męża, usłyszała dziwny dźwięk dochodzący z korytarza. Coś jakby przytłumiony szept, ledwie słyszalny, niemal jak mruknięcie. Jej skóra pokryła się dreszczem. To tylko wiatr, próbowała przekonać samą siebie. Zamknęła oczy i zmusiła się do snu. Ale po raz pierwszy od ślubu poczuła ścisk w żołądku. Z każdym dniem zachowanie Stanisława zaczęło się zmieniać. Rzeczy, na które wcześniej nie zwracała uwagi, nagle stały się niepokojące. Znikał bez wyjaśnienia. Odbierał telefony i mówił przyciszonym, spiętym głosem, zawsze przerywając rozmowę, gdy tylko się do niego zbliżała. Pewnej nocy zobaczyła go rozmawiającego w ogrodzie z wysokim, szczupłym mężczyzną. Ich głosy były podniesione, a przez krótką chwilę dostrzegła, jak Stanisław ściska mężczyznę za ramię z niepokojącą siłą. W momencie, gdy zauważył, że Martyna patrzy na nich przez okno, puścił go i szybko wrócił do domu. Kto to był? Zapytała. Stary znajomy. Nie masz się czym martwić. Ale coś w jego twarzy nie dawało jej spokoju. Następnego ranka, gdy piła kawę na werandzie, jeden ze służących przyniósł jej niewielką kopertę bez nadawcy. Znalazłem to przy bramie, pani. Martyna zmarszczyła brwi i otworzyła kopertę. W środku znajdowała się kartka, a na niej kilka pośpiesznie zapisanych, nieco drżących słów. Czy naprawdę znasz mężczyznę, za którego wyszłaś? Jej serce przyspieszyło. Rozejrzała się wokół, ale nikogo nie było. Niepokój, który narastał w niej od pewnego czasu, stawał się coraz silniejszy. Tej samej nocy, gdy Stanisław zasnął, Martyna wzięła kluczowy pęk leżący na stoliku nocnym. Cicho, na palcach, ruszyła na koniec korytarza. Klucz obrócił się w zamku ciemnych drzwi. Gdy je otworzyła, świat zawirował jej przed oczami. To, co zobaczyła w środku, zmieniło wszystko. Drzwi skrzypnęły cicho, gdy Martyna je popchnęła. Powietrze w pokoju było ciężkie, gęste, przesycone zapachem starego drewna i czymś jeszcze delikatną, metaliczną nutą, przypominającą rdzę zmieszaną z wilgocią. Zawahała się na sekundę. Jej serce biło tak mocno, że niemal dudniło w ciszy rezydencji. Pomieszczenie było małe i niemal puste, poza ciemnym, drewnianym biurkiem, zamkniętą na klucz metalową szafą oraz ścianą pokrytą wycinkami ze starych gazet. Martyna zrobiła krok do przodu, przesuwając wzrokiem po artykułach. Niektóre zdjęcia były pożółkłe ze starości, inne wyglądały na znacznie nowsze. Ale to, co sprawiło, że żołądek podszedł jej do gardła, było jedno. Wszystkie artykuły dotyczyły tajemniczych zgonów. Niewyjaśnionych zaginięć. Ludzi, którzy w jakiś sposób byli powiązani z imieniem Stanisława.
Jej ręce zaczęły drżeć, gdy wyciągnęła jeden z wycinków. Nagłówek był prosty, ale budził grozę. Mężczyzna znika bez śladu po spotkaniu z wpływowym biznesmenem. Obok widniało zdjęcie mężczyzna w garniturze, w średnim wieku, uśmiechający się oficjalnie do aparatu. Imię w podpisie wydawało jej się dziwnie znajome. Martyna przełknęła ślinę i sięgnęła po kolejną gazetę. Biznesmen oskarżony o udział w sprawie wymuszeń i zaginięcia kluczowego świadka. Poczuła, jak nogi robią się miękkie. Musiała oprzeć się o biurko, by nie upaść. Co to wszystko znaczyło? Co tak naprawdę zrobił Stanisław? Odwróciła się gwałtownie i wtedy dostrzegła coś na podłodze, częściowo ukryte pod dywanem, drewnianą skrzynkę z srebrnym zapięciem. Martyna uklękła i z drżącymi dłońmi otworzyła ją. W środku znajdowały się stare zdjęcia, listy i paszport. Ale kiedy spojrzała na zdjęcie w paszporcie, przeszedł ją lodowaty dreszcz. Mężczyzna na zdjęciu to Stanisław. Ale imię było inne. Poczuła falę mdłości. Na dokumencie widniało imię Adam Lewandowski. A data urodzenia nie zgadzała się z tą, którą Stanisław zawsze podawał. Jej mąż nie był tym, za kogo się podawał. Drżącymi palcami zaczęła przeglądać listy. Niektóre były wyblakłe, pisane pośpiesznie, inne wyglądały na oficjalną korespondencję biznesową. Ale jeden przyciągnął jej uwagę od razu. Był krótki, napisany odręcznie, a słowa zdradzały desperację. Jeśli myślisz, że możesz uciekać wiecznie, jesteś w błędzie. Wiemy, co zrobiłeś. Nie zasługujesz na spokój. Zapłacisz. Krew w jej żyłach zmieniła się w lód. Spojrzała na datę w rogu kartki. Trzy miesiące temu. Dokładnie wtedy, gdy wzięli ślub. Martyna wstrzymała oddech. To przypadek? Czy może Stanisław ożenił się z nią po coś? Żeby coś ukryć? Żeby odwrócić uwagę? Ziemia zaczęła usuwać się jej spod nóg. I wtedy odgłos kroków na korytarzu. Martyna znieruchomiała. Kroki odbijały się echem od drewnianej podłogi. Ktoś się zbliżał. Co miała zrobić? Co opowiedzieć, jeśli zostanie przyłapana? Bez chwili do namysłu zgasiła światło i schowała się za szafą. Przycisnęła dłoń do ust, próbując uspokoić oddech, choć serce waliło jej jak oszalałe. Drzwi się otworzyły. Wąski promień światła przeciął ciemność pokoju. Poczuła znajomy zapach perfum Stanisława. Wszedł powoli, jakby przeczuwał, że coś jest nie tak. Cisza była nieznośna, aż w końcu usłyszała jego niski, kontrolowany głos. Martyna, wiem, że tu jesteś. Zamknęła oczy, modląc się, by jej nie znalazł.
Ale potem usłyszała kolejne kroki. Każda sekunda trwała wieczność. Aż nagle zatrzymał się. Znieruchomiał. I wtedy, lodowatym tonem, powiedział coś, co sprawiło, że zimny dreszcz przebiegł jej po plecach. Chciałem cię przed tym oszczędzić. Ale teraz jest już za późno. Drzwi zamknęły się za nim. Cisza wróciła. Ale Martyna wiedziała jedno, nie była już bezpieczna. Pokój pogrążył się w śmiertelnej ciszy, gdy Stanisław zamknął drzwi. Martyna nadal ukrywała się za szafą, cała drżąca. Jej umysł krzyczał, uciekaj. Natychmiast, ale jej nogi odmawiały posłuszeństwa. Chciałem cię przed tym oszczędzić. Ale teraz jest już za późno. Słowa jej męża odbijały się echem w jej głowie, niczym złowieszcza zapowiedź. On wiedział. Wiedział, że odkryła prawdę. Czekała kilka minut, nasłuchując jakiegokolwiek ruchu na korytarzu. W domu panowała cisza. Gdy w końcu zebrała się na odwagę, wysunęła się ze swojej kryjówki i zamknęła skrzynkę, starając się zostawić wszystko tak, jak było. Ale to już nie miało znaczenia. Stanisław wiedział. Martyna potrzebowała odpowiedzi. Natychmiast. Z pudełkiem w rękach pobiegła do ich sypialni, gdzie Stanisław zwykle trzymał ważne dokumenty. Może znajdzie tam coś, co wyjaśni całą tę sytuację. Ale zanim zdążyła przeszukać biurko, ekran jej telefonu rozświetlił się powiadomieniem. Wiadomość z nieznanego numeru. Jeśli chcesz poznać prawdę o swoim mężu, spotkajmy się jutro o dwudziestej w kawiarni Stary Rynek. Sama kropka. Serce jej zabiło mocniej. Ktoś próbował jej pomóc. Ale kto? I dlaczego? Następnego ranka Stanisław zachowywał się, jakby nic się nie stało. Siedział przy stole, czytając gazetę jak co dzień. Ale było w nim coś innego. Był chłodny. Jego spojrzenie ostre jak brzytwa. Dobrze spałaś? Zapytał, nie podnosząc wzroku z nad gazety. Martyna zmusiła się do uśmiechu. Tak, oczywiście. To świetnie, odparł, przerzucając stronę. Dziś czeka nas długi dzień. Nie wspomniał o otwartych drzwiach. Ani o pudełku, które przeglądała. Ani o groźbie z poprzedniego wieczoru. Ale Martyna czuła, że na coś czekał. Obserwował ją. Chciał zobaczyć, co zrobi. Postanowiła udawać, że wszystko jest w porządku. Spędziła dzień w rezydencji, zajmując się drobnymi obowiązkami. Ale w środku odliczała godziny do wieczora. A potem, o dziewiętnastej czterdzieści pięć, wymknęła się, zabierając jeden z samochodów. Musiała poznać prawdę. Kawiarnia Stary Rynek była niewielkim, dyskretnym miejscem w centrum Krakowa.
Gdy weszła do środka, zobaczyła, że lokal jest niemal pusty. Tylko jeden mężczyzna siedział w kącie, tyłem do wejścia. Podniósł głowę, gdy ją zobaczył. To był Filip. Bratanek Stanisława. Martyna zawahała się, przypominając sobie jego słowa w dniu ślubu: nie masz pojęcia, co właśnie zrobiłaś. Teraz miała się dowiedzieć, co miał na myśli. Usiadła naprzeciwko niego, jej serce waliło jak oszalałe. Co wiesz o moim mężu? Zapytała bez ogródek. Filip westchnął i rozejrzał się, jakby sprawdzał, czy ktoś ich nie podsłuchuje. On nie jest tym, za kogo się podaje, Martyna. Ona już to wiedziała. Ale musiała dowiedzieć się więcej. Filip kontynuował. Jego prawdziwe imię to Adam Lewandowski. Ponad trzydzieści lat temu należał do grupy przestępczej, która wymuszała pieniądze od biznesmenów i eliminowała każdego, kto stanowił zagrożenie. Mój ojciec, jego brat, też był zamieszany. Ale wtedy wydarzyło się coś, co zmieniło wszystko. Martyna wstrzymała oddech. Co się stało? Filip zacisnął usta, zanim odpowiedział. Pewnej nocy doszło do morderstwa. Jeden ze wspólników chciał się wycofać i zagroził, że pójdzie na policję. Został zabity. Co ma z tym wspólnego Stanisław? Filip spojrzał jej prosto w oczy. To on wszystko zaplanował. Ale kiedy zorientował się, że grozi mu więzienie, dogadał się z policją. Wydał mojego ojca i resztę grupy. Zmienił tożsamość, zaczął nowe życie. A mój ojciec? Zginął w więzieniu. Martyna poczuła, jak ściska ją w żołądku. Mówisz, że mój mąż zdradził własnego brata? Tak. I nie tylko jego. Pozbył się wszystkich, którzy znali prawdę i mogli odkopać jego przeszłość. A teraz, kiedy ty odkryłaś za dużo, on zrobi to samo z tobą. Prawda uderzyła ją jak cios w brzuch. Człowiek, z którym dzieliła łóżko, był mordercą. Jej ciało przeszył zimny dreszcz. Dlaczego mi to mówisz? Wyszeptała. Filip wziął głęboki oddech. Bo ja jestem następny na jego liście. A ty jesteś tylko pionkiem w jego grze. Martyna czuła, jak jej dłonie robią się wilgotne. Rozejrzała się, jakby spodziewała się, że Stanisław zaraz się pojawi. Co mam zrobić? Zapytała drżącym głosem. Filip pochylił się do przodu i powiedział tylko jedno słowo. Uciekaj. Martyna wyszła z kawiarni z myślami pędzącymi jak szalone.
Jej serce waliło tak mocno, że czuła pulsowanie w skroniach. Musiała się wydostać. Wsiadła do samochodu i ruszyła w stronę rezydencji, próbując opracować plan. Spakuje kilka najpotrzebniejszych rzeczy i zniknie, zanim Stanisław zorientuje się, co się dzieje. Ale kiedy wjechała na podjazd? Brama była już otwarta. Martyna poczuła ścisk w klatce piersiowej. Wjechała ostrożnie i, parkując samochód, zobaczyła coś, co sprawiło, że zabrakło jej tchu. Stanisław stał w drzwiach rezydencji. Czekał na nią. Ale najgorsze było to, że się uśmiechał. Kochanie, powiedział niskim, lodowatym tonem. Chyba musimy porozmawiać. Przeszył ją zimny dreszcz. Była w pułapce. I teraz wszystko zależało od tego, co stanie się dalej. Uśmiech Stanisława był lodowaty, wyrachowany, jakby już dokładnie wiedział, co Martyna odkryła. Poczuła, jak serce wali jej w piersi. Ucieczka nie wchodziła w grę. Czekał na nią. Był gotowy. Noc była chłodna, a jedyne światło pochodziło z latarni przy wjeździe do rezydencji. Wiatr muskał jej skórę, ale powietrze zdawało się ciężkie, duszące. Myśl, Martyna. Myśl. Zmusiła się do uśmiechu, próbując zachować spokój. O czym chcesz rozmawiać, kochanie? Jej głos zabrzmiał niemal naturalnie, ale całe ciało miała napięte. Stanisław przechylił głowę, udając zaciekawienie. O twojej małej eskapadzie dzisiejszego wieczoru. Krew w jej żyłach zmieniła się w lód. Śledziłeś mnie? Zrobił krok do przodu, wsuwając dłonie do kieszeni marynarki. Nie musiałem. Zawsze wiem, co dzieje się wokół mnie. Przełknęła ślinę. Wiedział. Wiedział przez cały czas. Jesteś zdenerwowana, Martyna? Spytał, mrużąc oczy. Nie, po prostu zmęczona. To był długi dzień, odpowiedziała, odwracając wzrok. Zaśmiał się cicho, złowrogo. Tak, wyobrażam sobie, że taki był. Cisza między nimi stawała się coraz cięższa. Musiała się stąd wydostać. Natychmiast. Idę na górę odpocząć, powiedziała, cofając się o krok. Ale zanim zdążyła się odwrócić, Stanisław chwycił ją za ramię. Jego uścisk był mocny, chłodny, pewny siebie. Nie tak szybko, mruknął. Ty i ja musimy poważnie porozmawiać. Martyna zmusiła się do zachowania neutralnego wyrazu twarzy, choć jej serce waliło jak szalone. Jeśli okaże strach, będzie skończona. Wzięła głęboki oddech. W porządku. Porozmawiajmy.
Stanisław uśmiechnął się z satysfakcją i poprowadził ją do środka rezydencji. Dom był cichy, służba już dawno udała się na spoczynek. Byli sami. Zaprowadził ją do gabinetu, przestronnego pokoju z imponującym kominkiem i skórzanym fotelem, w którym zwykle siadał wieczorami, popijając whisky. Zamknął za sobą drzwi. Martyna wstrzymała oddech. Była w pułapce. Stanisław powoli podszedł do biurka i nalał sobie whisky, jakby nic się nie stało. Wiesz, Martyna, naprawdę myślałem, że nasze małżeństwo może się udać, powiedział, obracając szklankę w dłoniach. Nie odpowiedziała. Podniósł wzrok, spoglądając na nią uważnie. Ale widzę, że masz problem z tajemnicami. Cisza była nieznośna. Czekał, aż się przyzna. Martyna wiedziała, że jeśli cokolwiek powie, może to być jej koniec. Zatem miała tylko jedną opcję. Nie rozumiem, o czym mówisz. Stanisław zmrużył oczy, analizując jej twarz. Westchnął. Ach, moja droga, pokręcił głową z uśmiechem. Naprawdę chciałem ci tego oszczędzić. Odłożył szklankę i otworzył szufladę biurka. Martyna poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Co zamierzał stamtąd wyciągnąć? Przez ułamek sekundy pomyślała o ucieczce. Ale dokąd? Drzwi były zamknięte. Okna zabezpieczone kratami. Całe jej ciało spięło się, czekając na najgorsze. Ale zamiast broni, Stanisław wyjął kopertę. Rzucił ją na stół przed nią. Otwórz. Jej dłonie były spocone i drżały, ale posłusznie chwyciła kopertę i rozdarła ją. W środku były zdjęcia. Wyciągnęła jedno i poczuła, jak ziemia usuwa jej się spod stóp. To było zdjęcie jej. Siedziała w kawiarni, rozmawiając z Filipem. Zamknęła oczy. Było więcej zdjęć. Filip wchodzący do kawiarni. Ona wychodząca. Ich razem. Stanisław oparł łokcie o biurko i splótł palce. Zdradziłaś mnie, Martyna. Otworzyła usta, ale nie była w stanie wydobyć z siebie słowa. Dałem ci wszystko. Wyrwałem cię z tego nędznego życia. A ty mi się tak odpłacasz? Spotykając się z jedyną osobą, która chce mnie zniszczyć? Zacisnęła dłonie. Musiała się bronić. Ja tylko, głos ugrzązł jej w gardle. Stanisław uderzył dłonią w biurko. Myślisz, że jestem idiotą? Jego krzyk odbił się echem od ścian. Powoli wstał i podszedł do niej. Zrobiła krok w tył, ale natrafiła na ścianę.
Nie było już dokąd uciec. Chwycił jej twarz w dłonie, zmuszając ją, by spojrzała mu w oczy. Powiedz mi, Martyna, co Filip ci powiedział? Musiała działać szybko. Jeśli powie prawdę, zginie. Jeśli skłamie, może to zauważyć. Więc zrobiła jedyną rzecz, która mogła jej dać szansę. Zaczęła płakać. Ja, ja się bałam, wyszeptała, łamiącym się głosem. Stanisław zmrużył oczy. Bałaś się? Pokiwała głową, pozwalając łzom spływać po policzkach. Po tym anonimowym liście. Po wszystkim. Chciałam tylko wiedzieć, czy to prawda. Ale Filip nic mi nie powiedział. Tylko próbował mnie przestraszyć. Przysięgam. Zobaczyła wahanie w oczach Stanisława. Wątpił. Cisza była nieznośna. W końcu wypuścił ją i odetchnął głęboko, przecierając skronie. Jesteś głupia, Martyna. Filip chce tylko zemsty. Chce wykorzystać cię przeciwko mnie. Zrobiła smutną minę, udając skruchę. Wiem. Byłam naiwna. Wybacz mi. Stanisław przez chwilę się jej przyglądał. Potem uśmiechnął się. Oczywiście, że ci wybaczam. W końcu jesteś moją żoną. Odwzajemniła uśmiech. Ale w głębi duszy wiedziała, że musi uciekać. I wtedy, tej nocy, gdy wszyscy spali, zadziałała. Ale kiedy dotarła do bramy? On już tam był. Wiedziałem. A potem policyjne syreny. Filip dotrzymał słowa. Stanisław został skuty w kajdanki. A Martyna, po raz pierwszy od miesięcy, mogła odetchnąć.